Sponsorem relacji jest Bike Leszno oraz Motorex, oferujący akcesoria rowerowe, motocyklowe oraz serwis. Leszno, Leszczyńska 41, wylot na Święciechowę. Kubiak Stal to nowoczesne rozwiązania ze stali nierdzewnej, szkła oraz drewna dla Twojego domu i firmy. Uwaga, nowość! Oferujemy również usługę wypalania elementów ze stali oraz aluminium. Relacje oglądacie dzięki firmie Wabimex, producentowi gotowych dań, które smakują gdziekolwiek jesteście. Relacje oglądacie Państwo dzięki firmie Klimos, specjalizującej się w instalacjach klimatyzacji oraz chłodnictwa od 10 lat. Leszno, Kąkolewska 18.
Witamy bardzo serdecznie ze stadionu Alfreda Smoczyka. Dzisiaj kapitalny mecz, Byczek jest z nami. Rosną nam bycze rogi. Pojedynek na szczycie w PGE Ekstralidze. Pojadą gospodarze niepokonani jak dotąd, czyli FOGO Unia Leszno, a zmierzy się z odwiecznym rywalem, czyli Stelmetem Falubazem Zielona Góra.
Dzisiaj z okazji Dnia Mamy i nadchodzącego Dnia Dziecka, no, masa atrakcji przed meczem, ważnym meczem z Falubazem Zielona Góra.
Jestem bardzo zaszczycony, że jednak tu są tacy ludzie, co doceniają ten nasz stary wysiłek. To było ponad pół wieku temu.
Kolejne trzy nazwiska: Zdzisław Dobrucki, Bernard Jąder, Greg Hancock.
Takie mecze z Falubazem są bardzo emocjonujące dla leszczyńskich kibiców. Mi się wydaje, że Unia jest naprawdę bardzo silnym zespołem, no i tym bardziej chce zdobyć po raz trzeci z rzędu Mistrzostwo Polski.
Kibicuję dla Unii, chociaż Zielona Góra jest mi bardzo bliska. Pracowałem tam, no ale mieszkam w Lesznie i muszę kibicować Unii Leszno.
Jesteśmy wśród młodzieży, przed stadionem właśnie Alfreda Smoczyka. Dzieciaki się bawią, przyjeżdżają z całymi rodzinami, jak słyszę tutaj nawet spod Poznania. Także FOGO Unia Leszno ma wielu kibiców i zapraszamy na to spotkanie wspólnie z najmłodszymi, którzy dorastają i już kibicują od małego.
To był strasznie ciężki mecz, jeden z tych, co nas czekają w sezonie, jeden z tych najbardziej ciężkich.
Dobrze jest wszystko z moim zdrowiem i do normy wszystko wróciło. Jeśli chodzi o zdrowie, natomiast jazda teraz, dużo treningów, żeby się wjechać, nadgonić trochę ten stracony czas tych 5 tygodni.
No i akurat byłem w tym tygodniu w Rosji, jeszcze wróciłem, to później w piątek miałem trening na Smoczyku, ale wiadomo, że padało, to trochę były inne warunki torowe, a dzisiaj po prostu źle trochę odczytałem ten tor, ale najważniejsze, że pod koniec znalazłem te ustawienie i po prostu poszło tak jak trzeba i ja dobrze się czułem, także i wygraliśmy spotkanie.
Gdzieś tam jakieś błędy, które powodowały, że punkty gubiłem i niezbyt udana końcówka. Ale będziemy wyciągać wnioski, trochę też muszę, mówię, wjechać się bardziej w ten sezon jeszcze. Wiem, że to tak <laughs> mamy czerwiec zaraz, ale 5 tygodni niejeżdżenia to jednak w tym sporcie nie jest mało, ale czuję, że nadrabiam, czuję, że zaczynam doganiać i będę robił wszystko, żeby wrócić do bardzo dobrej dyspozycji.
Bardzo ważny wyścig. Myślę, że najważniejszy to wyścig był dla mnie i tylko dla mnie, bo jechałem nie z byle kim, bo z Patrykiem Dudkiem, który prowadzi w cyklu Grand Prix. Jechałem z Martinem Vaculikiem, który ma najlepszą średnią w Ekstralidze, jak na razie jest najlepszym zawodnikiem Ekstraligi. No i był to ważny wyścig dla mnie osobiście. Dla drużyny oczywiście też, ale osobiście dla mnie myślę, że to był najważniejszy wyścig do tego, żeby poczuć się lepiej i żeby te skrzydełka troszeczkę urosły i żebym czuł się już lepiej, pewniej tutaj u siebie w Lesznie na torze, bo dotychczas miałem z tym mega problem i dzisiaj było fajnie.
Bardzo dziękuję za doping, było niezmiernie fajnie pokazać się i pojeździć na stadionie Smoczyka i oczywiście wygrywać dla Was wyścigi.
Chcę powiedzieć dziękuję bardzo kibicom, że fajny był doping i oby było tak najwięcej was i naprawdę wasze wsparcie jest dla nas bardzo ważne i mam nadzieję, że widzimy się wkrótce.
Kierowca!
Poduszkę trzeba jeszcze.
A Peter?
Super, dzięki bardzo wszystkim za wsparcie, bo było to nieocenione i fajnie było zobaczyć Smoczyka, gdzie jest prawie komplet ludzi. Dzięki bardzo.